Witam Państwa w dzisiejszym wydaniu magazynu Sportowy Tydzień. Za nami kilka ciekawych wydarzeń, które odbyły się w miniony weekend. W dalszej części programu rozmowa z moim gościem. Jest nią reprezentantka klubu lekkoatletycznego Bałtyk Koszalin, Malgorzata Holub. A teraz pierwsze wydarzenie. Piłkarki ręczne Energii AZS Koszalin zakończyły sezon zasadniczy w Superlidze na trzecim miejscu. By wywalczyć tę lokatę, musiały w ostatniej kolejce odnieść zwycięstwo. Zgodnie z planem podopieczne Edwarda Jankowskiego wygrały z Piotrkowią Piotrków Trybunalski.
Ostatnia kolejka rozstrzygała kolejność zespołów na koniec sezonu zasadniczego. Przed tą serią Pogoń Baltica Szczecin była trzecia i miała punkt przewagi nad Energą, ale rozegrała już wszystkie mecze. Tuż za naszą drużyną było Zagłębie Lubin, zatem by wywalczyć trzecie miejsce, koszalinianki musiały wygrać w Piotrkowie z miejscową Piotrkowią. Pierwsza połowa przebiegała po myśli gości. Koszalinianki po tej części prowadziły 16-12. Druga partia to popis gry naszej drużyny. Zdobyła 19 bramek, tracąc 10. Ostatecznie zespół koszaliński odniósł zwycięstwo 35-22.
Jeszcze gdzieś tam do 15 minuty była ta w miarę wyrównana walka. Później gdzieś na pierwszą tą połowę odskoczyliśmy 4 bramkami i druga połowa już zdecydowanie należała do nas. Dziewczyny wiedziały, o co walczą i wykonały to zadanie w 100%, także chwała im. Gratulacje mówię dla zespołu, bo skończyło się wysokim wynikiem.
7 bramek dla naszej drużyny zdobyła Romana Fornalik, 6 Karolina Kalska i po 5 Paulina Muchocka i Joanna Manoila. Tym samym zespół koszaliński zajął trzecie miejsce w sezonie zasadniczym. Przed naszą drużyną runda play-off. W ćwierćfinale podopieczny Edwarda Jankowskiego zmierzył się ze Startem Elbląg.
Twarde pierniki z Torunia nie takie twarde dla koszykarzy AZS-u Koszalin. Akademicy w 23. kolejce Tauron Basket Ligi pewnie pokonali rywala 89-74.
Polski Cukier Toruń to zespół, który ostatnio prezentował wysoką dyspozycję. Podopieczni Milii Bogicewicza odnieśli 5 zwycięstw z rzędu, w tym nad mocnymi Turowem Zgorzelec i Śląskiem Wrocław. Ponadto w naszym zespole nie mogli zagrać z powodu kontuzji Qyntel Woods i Piotr Stelmach. Kibice mogli mieć obawy o końcowy rezultat. Starcie było wyrównane tylko w pierwszej kwarcie. Później ton grze nadawali akademicy. Na długą przerwę zespoły schodziły przy wyniku 42-32 dla AZS-u.
Na początku trzeciej odsłony goście wyrównali stan meczu, jednak świetna dyspozycja strzelecka Szymona Szewczyka skutecznie powstrzymała zapędy rywali. W tej partii środkowy AZS-u zdobył aż 16 punktów.
Chciałbym grać, powiedzmy, na takiej dyspozycji w każdej kwarcie. Zaskoczyłem po przerwie, sam jak gdyby ze sobą troszeczkę porozmawiałem wewnątrz. Sami Państwo widzieli, że na początku miałem ortezę taką tą gumową na barku, czyli jeszcze coś tam gdzieś mi doskwiera. Ale wyrzuciłem to, powiedziałem sobie, że muszę grać mimo bólu, mimo przeszkód. Dobrze, że wpadło. Najważniejsze jest dla mnie to, żeby drużyna wygrywała, a czy w pierwszej kwarcie, powiedzmy, Iwan rzucił 10 punktów, a ja w trzeciej 16, to dla mnie nie ma znaczenia. Dla mnie najważniejsze jest to, że drużyna wygra.
Do końca meczu gospodarze utrzymali przewagę i ostatecznie wygrali 89-74.
Zwycięstwo jest i trzeba się bardzo cieszyć z tego zwycięstwa, wiedząc, że cały tydzień trenowaliśmy w 7, w 8, w bardzo okrojonym składzie. Także nie mogliśmy chociaż raz wyjść na boisko i trenować jako zespół. Udało nam się taktycznie przygotować zespół na tyle i psychicznie przede wszystkim, żeby zagrali jako prawdziwy zespół z walką, determinacją i chęcią, żeby walczyć o każdą piłkę. Każdy zawodnik, który wyszedł na boisko, czy zdobywał punkty, czy nie, walczył w obronie. I nawet w momentach, gdzie mieliśmy przestoje w ataku, to się spisywaliśmy przyzwoicie w obronie.
24 punkty dla akademików zdobył Szewczyk, 18 Iwan Radenowicz i 16 Devon Austin, a dla gości Sean Dennison 14. AZS z dorobkiem 40 punktów zajmuje drugie miejsce. W następnej kolejce podopieczni Igora Milicicia zmierzą się na wyjeździe z Rosą Radom.
Przechodzimy do rozmowy. Dzisiaj rozmowa z moim gościem, a jest nią reprezentantka klubu lekkoatletycznego Bałtyk Koszalin, Małgorzata Holub. Witam.
Witam, dzień dobry.
No, trzeba powiedzieć, że chyba ten rok zdecydowanie stał pod znakiem lekkiej atletyki. Zresztą docenił to prezydent Koszalina podczas wręczenia nagród dla najlepszych sportowców roku i po raz kolejny na najwyższym stopniu podium, można tak to określić, w tej kategorii. Ale mimo wszystko, jeżeli chodzi o dorobek sportowy, to zeszły rok i nawet ten rok, bo przede wszystkim chyba ten rok niezwykle udany już w twojej karierze.
No tak, to muszę przyznać, że zeszły rok naprawdę musiałam zaliczyć do udanych i tak naprawdę najlepszych w mojej dotychczasowej karierze. Mimo że nie zdobyłam medalu na imprezie międzynarodowej, to tym czwarte miejsce na świecie w sztafecie i piąte indywidualnej sztafecie na Mistrzostwach Europy, to jednak wśród seniorek to No, jestem z tego bardzo, bardzo dumna, no a ten rok zaczął się jeszcze lepiej, także jestem ciekawa, jak się rozwinie dalej.
W zeszłym roku Mistrzostwa Świata odbyły się tutaj w Polsce, w Sopocie. Można powiedzieć, że w jakiś sposób ściany pomagają.
Oj, zdecydowanie. Jak biegałam właśnie, wspominałyśmy to z dziewczynami nawet w Pradze, że jak biegałyśmy w Sopocie, to tak naprawdę był taki krzyk i że po prostu ja sama nawet swoich myśli nie mogłam usłyszeć, a tutaj w sumie Czesi dopingowali, ale tak naprawdę nie tak dobrze jak w Polsce.
No właśnie, ta czeska impreza tak może w jakiś sposób przejść, no już przeszła do historii, w jakiś sposób no, sprawiliście sobie prezent podczas Dnia Kobiet.
No tak, ja do tej pory mówię, że nie wierzyłam w ten medal zupełnie, jakoś jak wstałam rano, mówię, będzie czwarte i czułam to czwarte cały czas, nie wiem dlaczego. A dziewczyny mi cały czas mawiały na rozgrzewce, że będzie trzecie, że spokojnie będzie trzecie, no i dzięki Bogu się myliłam.
W telewizji tak wygląda jakby ten team spirit w waszym zespole, bo ciężko mówić o zespołowości przy lekkiej atletyce, ale mimo wszystko sztafety to jednak tworzy zespół i ten duch sportowy waszego zespołu widać, że naprawdę jest imponujący.
No tak, trener za każdym razem nam mówi to, że żeby coś osiągnąć, musimy być drużyną i cały czas trenujemy razem, wspieramy się i uważamy, że no jesteśmy taką no, małą, ale drużyną. I myślę, że właśnie w tym jesteśmy na pewno lepszy od rywalek, że cały czas się wspieramy i mamy takie coś, że jak biegamy w tej sztafecie, to żeby pomóc następnej koleżance i jak na razie nam to wychodzi.
Patrząc na czasy uzyskiwane przez waszą sztafetę, no, w Czechach wystarczyło trochę słabszy czas niż na przykład w Moskwie. Widziałem rekordowy czas waszej sztafety, nie tylko, zresztą wcześniejsze też mieliście czasy, czyli Mistrzostwa Świata to jednak zupełnie inny poziom niż Mistrzostwa Europy.
No zdecydowanie tak, ale tutaj trzeba też spojrzeć na to, jaka bieżnia była w Pradze i tutaj naprawdę rzadko komu udawało się uzyskać jakieś super wyniki. No, mówili, że Czesi mają tą bieżnię obieganą, dlatego im jest łatwiej, tak jak Paweł Maślak pokazał na 400 metrów no, super formę. No i tam, ale tak naprawdę ten bieg w Pradze nie był na czasy, tylko zdecydowanie na miejsce. Tam były ciągłe przepychanki, także ciężko było naprawdę uzyskać jakiś rewelacyjny czas z takiego biegu. Dlatego jesteśmy zadowoleni, ale myślę, że w Zurichu pokazałyśmy, że potrafimy biegać naprawdę szybko i mocno i jeszcze z tego urwiemy coś.
Czyli taka sztafeta to nie tylko trzeba trenować bieganie, ale też mocno rozpychanie się łokciami.
W Pradze to było właśnie widoczne. Ja na przykład nie do końca sobie jeszcze radzę z tymi przepychankami. Cały czas się troszkę no, chyba będę musiała przejść się na jakiś trening sportów walki, bo cały czas jakoś, no nie wiem, jakieś mam obawy.
Może jakiś trening MMA?
Ale na szczęście mamy jedną zawodniczkę, Justynę, która bardzo dobrze się w czymś takim odnajduje i jak to mówimy, że nie da sobie w kaszę dmuchać.
Bardzo napięty terminarz tak naprawdę.
W jaki sposób łączysz swoją karierę sportową, a w tej chwili karierę polityczną?
No jak na razie radzę sobie w miarę dobrze. No wszystko jest kwestią dobrej organizacji. Nie twierdzę, że jest łatwo, bo nie jest. Ale myślę, że jeśli dla chcącego nic trudnego i wszystko jestem w stanie zrobić.
Podczas gali sportu, podczas tej imprezy, w której prezydent wręczał nagrody dla najlepszych sportowców, rozmawiałem z twoim trenerem Zbigniewem Maksymikiem i mówił, że tak naprawdę w taki sposób pewną rywalizację toczycie o to, kto więcej tych nagród zdobędzie, także musi pracować nad kolejnymi wychowankami. Jest tak w rzeczywistości?
No, trener się śmiał, bo ja dostałam tą nagrodę po raz czwarty, a trener po raz trzeci. Mówi, że cały czas jest za mną i musi wychować sobie kolejną właśnie osobę, jakiegoś kolejnego mistrza, żeby mi dorównać z tą nagrodą. Także jest taka, jak to trener mówi, taka śmieszna rywalizacja.
No ale oczywiście ty ostatniego słowa jeszcze nie powiedziałeś.
Cały czas myślę, twierdzę, że nie. No tak naprawdę teraz są te Mistrzostwa Świata w Pekinie i tam chciałabym pokazać się z jak najlepszej strony, no ale no nie ukrywam, że przede wszystkim będę się przygotowywała do Igrzysk w Rio.
Małgorzata Hołub, najbardziej utytułowana zawodniczka zeszłego roku według prezydenta Koszalina, a także no, nie ma co ukrywać i wszystkich widzów telewizji Max i wszystkich, którzy się znają tutaj w Koszalinie na sporcie, kibicują lekkiej atletyce. No, niesamowity wyczyn w tym roku już mistrzostwo, trzecie miejsce podczas Mistrzostw Europy i miejmy nadzieję, że na najbliższych zawodach w Pekinie również kolejne, kolejne trofeum tutaj do Koszalina przyjedzie. Moim Państwa gościem była Małgorzata Hołub, Klub Lekkoatletyczny Bałtyk Koszalin. Dziękuję za wizytę w studio.
Dziękuję.
Przechodzimy do dalszych wydarzeń. Gwardia Koszalin po raz pierwszy w tym roku zaprezentowała się swojej publiczności w starciu ligowym. Nasz zespół pokonał na własnym boisku Chemika Police 1-0.
Gwardziści po słabszym występie w pierwszej kolejce w Drawsku Pomorskim chcieli się zrehabilitować swoim kibicom. Choć w tabeli obie ekipy dzieliły zaledwie 4 punkty, to na boisku różnica była spora. Koszalinianie zdominowali rywalizację. W pierwszej połowie miejscowa ekipa z wielu dobrych okazji strzeleckich wykorzystała jedną. Po dośrodkowaniu z rzutu wolnego Łukasza Szymańskiego gola zdobył kapitan zespołu Daniel Wojciechowski. W drugiej części goście zagrali odważniej, ale nic z tego nie wynikało. Do końca spotkania wynik już się nie zmienił i Gwardia odniosła pierwsze zwycięstwo w rundzie rewanżowej.
Cieszy mnie bardzo zdobyta bramka. Bardzo fajnie i życzymy sobie, żeby tak wyglądał cały mecz jak do zdobycia bramki, bo uważam, że graliśmy bardzo dobrze w piłkę, utrzymywaliśmy się przy piłce, nie panikowaliśmy, naprawdę zagraliśmy dojrzale. Po strzeleniu bramki no troszkę z nas to jakby, nie wiem, zamiast właśnie zejść te takie ciśnienie, To jakaś taka nerwowość mała się wdarła w nas, no i już nie graliśmy tak zdecydowanie jak do strzelenia bramki. W drugiej połowie mogliśmy też strzelić chyba dwie bramki, nie udało się, musimy troszkę popracować nad tą skutecznością i myślę, że będzie dobrze.
Pierwsza połowa zdecydowanie należała do nas, ale jakby taki był cel, żebyśmy podeszli wyżej, troszeczkę bardziej agresywnie. Stworzyliśmy sobie kilka sytuacji. Szkoda, że nie padła druga bramka, która myślę, żeby troszeczkę uspokoiła naszą grę. Cieszy mnie bramka ze stałego fragmentu gry. Akurat strzelec jest z nami Daniel Wojciechowski, ponieważ ćwiczyliśmy to akurat wczoraj na rozruchu przedmeczowym. Dokładnie takie rozwiązanie. Akurat udało nam się z tego zdobyć bramkę. No mówię, szkoda tych sytuacji, głównie z Iglica, Kozawy, Wiśniewskiego, które mogły gdzieś, tak jak mówiłem wcześniej, ustawić ten mecz. Natomiast troszeczkę mniej zadowolony jestem z drugiej połowy. To nie wynikało z naszej taktyki, tylko wynikało bardziej chyba z bardziej agresywniejszej i odważniejszej gry Chemika, za co trzeba też pochylić czoło. Przez to mecz stał się bardziej ciekawszy.
Po tej wygranej Gwardia ma w dorobku 29 punktów i zajmuje szóste miejsce. Do lidera Gryfa Wejherowo traci zaledwie 5 oczek. Za tydzień koszalinianie zmierzą się na wyjeździe z Kartuzją Kartuzy.
Blisko pół roku czekali na kolejne ligowe zwycięstwo piłkarze Bałtyku Koszalin. Podopieczni Wojciecha Polakowskiego pokonali na wyjeździe KS Chwaszczyno 3-1.
Koszalinianie ambitnie walczą o utrzymanie i szukają punktów w każdym spotkaniu. O ile w pierwszej wiosennej kolejce Bałtyk szczęśliwie zremisował starcie z GKS-em Przodkowo, to w następnej serii liczył na komplet punktów. Pierwsza połowa ułożyła się jednak po myśli gospodarzy. Objęli prowadzenie w 22 minucie po golu Przemysława Dudy. Jednobramkowa przewaga miejscowej drużyny utrzymała się do końca pierwszej połowy. Druga część to popis skuteczności Bałtyku. Nasz zespół zdobył 3 gole. Na listę strzelców wpisali się Robert Ziętarski, Daniel Wulkiewicz i Paweł Florkiewicz. Ostatecznie koszalinianie wygrali 3-1.
Do przerwy przegrywaliśmy 1-0. Pierwsza połowa była bardzo nudna. Przeciwnik wylosował z wiatrem, był dosyć porywisty wiatr i to na pewno miało wpływ na poczynania drużyny. Do tego graliśmy na boisku trawiastym, no w miarę przygotowanym, ale jakimś tam równym, idealnym nie był. To nam troszeczkę przeszkadzało w grze. Bramka kompletnie przypadkowa. Bramkarz kopnął długą piłkę, napastnik zgrał, Paweł Rak nie trafił w piłkę i zawodnik gospodarzy Duda znalazł się sam na sam z Maćkiem Dulewiczem i niestety uderzył jeszcze przypadkowo pod Maćka nogą, wturlała się do bramki. Przegrywaliśmy do przerwy 1-0, mając dwie naprawdę dogodne sytuacje i prowadząc grę, przynajmniej próbując grać piłkę. Początek drugiej połowy powiedzieliśmy, padły mocne słowa w szatni, powiedzieliśmy sobie, że przyjechaliśmy to tylko i wyłącznie po 3 punkty.
Dwie zmiany Sawickiego i Barbosę za Raka i Rząsę. Dwie zmiany jak zwykle, tak to było również w poprzednim meczu, pokazały, że ci, co są na boisku, jakby zmęczyli przeciwnika i zmiennicy wchodząc robią różnicę, pomagają drużynie, tak? Już w 46 minucie mieliśmy sytuację na 1-1, Paweł Florkiewicz dorzucił i Robert Ziętarski trafił z metra w poprzeczkę, ale na szczęście potem bardzo ładne wejście lewą stroną Bartka Maciąga, rzut karny na nim ewidentny, zamieniony na bramkę przez Roberta Ziętarskiego. Potem już pełna kontrola i pełna nasza dominacja. Widać, że fizycznie bardzo dobrze to spotkanie wytrzymaliśmy, bo przeciwnik mimo dużego wzrostu, mocnej siły fizycznej, no nie zagroził nam ani przy stałych fragmentach, ani gdzieś tam się nie obronił przed naszymi atakami, dosyć fajnymi akcjami, po których Florkiewicz i Wulkiewicz dali nam 3 punkty. Jeszcze w ostatniej minucie Paweł Florkiewicz miał sam na sam, lobował bramkarza, nie trafił, ale generalnie obiektywnie trzeba stwierdzić, że byliśmy dziś w tym dniu akurat drużyną zdecydowanie lepszą. Widać, że zespół potrafi się podnieść mimo tego, że tracimy pierwszą bramkę. Tak samo było z Przodkowem, trochę szczęśliwie w dziesiątkę na 1-1, a tutaj z 1-0 podnieśliśmy się na 3-1 na wyjeździe. Powiem szczerze, że nawet nie wiedziałem, okazało się, że jest to zwycięstwo po bardzo, bardzo długim czasie oczekiwania przez Bałtyk Koszalin. Od chyba 12 czy 13 kolejek nie wygrał meczu i mam nadzieję, że to spotkanie spowoduje, że zawodnicy w siebie uwierzą.
Bałtyk ma w dorobku 17 punktów i zajmuje 13. miejsce. W następnej kolejce zespół koszański zmierzy się przed własną publicznością z Kaszubią Kościerzyna.
13 września ubiegłego roku Leśnik Manowo odniósł swoje ostatnie ligowe zwycięstwo. Trzecioligowiec na kolejną wygraną musi poczekać trochę dłużej. W minionej kolejce zespół Wojciecha Megiera zremisował starcie z Pogonią 2 Szczecin 0-0.
Zespół manowski przed drugą wiosenną kolejką zajmował ostatnie miejsce i o zmianę tego stanu mogło być trudno. Pogoń to wymagający rywal wzmocniony zawodnikami pierwszej drużyny klubu szczecińskiego. Starcie od początku do końca było wyrównanym widowiskiem, choć obie strony miały dobre okazje strzeleckie, to żadnej nie wykorzystały. Ostatecznie spotkanie zakończyło się podziałem punktów.
Spotkanie było trudne, było dużo walki, dużo biegania. Graliśmy z zespołem, który był bardzo dobrze przygotowany motorycznie i na pewno ułożony taktycznie. Mimo tego mieliśmy swoje szanse, nie wykorzystaliśmy ich, szkoda. Natomiast ten punkt musimy uszanować. Powiem szczerze, że zawodnicy włożyli dużo zdrowia, dużo chęci. Jak czasami brakowało umiejętności, to nadrabiali ambicją. To jest ważne, że byliśmy zespołem, walczyliśmy tutaj o ten punkt i ten punkt jest po naszej stronie. Mam nadzieję, że w kolejnych spotkaniach oprócz walki dołożymy trochę więcej umiejętności, trochę więcej zimnej krwi i będziemy zdobywać również po 3 punkty w meczu.
Leśnik ma w dorobku 12 punktów i zajmuje 15. miejsce. W następnej kolejce zespół z Manowa zmierzy się na wyjeździe z Raselem Dygowo.
Szczypiorniści Gwardii Koszalin w kolejnym starciu ligowym zmierzyli się na wyjeździe z wiceliderem drugiej ligi GKS-em Żukowo. Mecz zakończył się porażką naszej drużyny 27-30.
Pierwsze starcie tych drużyn w Koszalinie zakończyło się remisem 21-21. Rewanż również zapowiadał duże emocje. Po pierwszej połowie było 14-14. W drugiej części skuteczniejsi okazali się gospodarze i odnieśli zwycięstwo 30-27.
Mecz w Żukowie na pewno był na wysokim poziomie. Do przerwy toczyliśmy równą walkę, bramkę za bramką. W drugiej połowie wyszliśmy na dwubramkowe prowadzenie. Kontrolowaliśmy w sumie spotkanie do 45 minuty. No później gdzieś się zacięła nasza gra, znowu chwilę postoju. Przeciwnik nas przegonił i nie zdołaliśmy już dogonić przeciwnika. Na pewno rewelacyjne zawody rozegrał Radosz, zdobywca aż 13 bramek, świetny występ, no i bardzo cieszy postawa całego zespołu. Warto odnotować jeszcze powrót do zespołu po kilkunastu latach Jarosława Pawlaka, który rozegrał również dobre spotkanie. Także myślę, że następne mecze już będą o wiele, wiele lepsze i lepszym wynikiem.
Po 22 kolejkach zespół koszaliński ma 27 punktów i zajmuje piąte miejsce w drugiej lidze. Za tydzień koszalinianie zmierzą się we własnej hali z LKS-em Kęsowo.
Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam na kolejne wydanie magazynu Sportowy Tydzień w przyszłym tygodniu w niedzielę, początek 21:35. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia.